Cześć kochani, witam Was jak zawsze bardzo serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Barbara Zawada, jestem akredytowanym coachem. Wszystkie info jak zawsze znajdziecie pod tym filmikiem, tam jest mail do kontaktu ze mną. Są wszystkie moje social media, kochani. Jeśli chcecie, to wystawcie feedback, jakikolwiek, będę za to mega wdzięczna. I zasubskrybujcie ten kanał. Kochani, to jest drugi odcinek, jeśli chodzi o wewnętrzne dziecko. Dzisiaj będzie o blokadach. Opowiem o tym, co Państwa najczęściej blokuje przed tym, żeby kontynuować pracę z wewnętrznym dzieckiem lub żeby zacząć, lub po prostu uważacie, że to jest Wam zbędne. Więc dzisiaj zacznę od tych, ja bym powiedziała, że to powinna być Państwa motywacja, a nie blokada. No ale kochani, zaczynamy. Ja jestem bardzo wdzięczna za wszystkie komentarze, ze względu na to, że będą dwa odcinki takie teoretyczne dla wszystkich i będzie jeden live, gdzie będę mówić o przykładach, konkretnych przykładach, te, które doświadczyłam ze swoimi klientami i takie od Państwa. I będziecie mogli na czacie zadawać swoje sugestie i będziemy to po prostu w miarę możliwości, to mam ustawione tak, żebym mogła z tego skorzystać i dać Państwu gotowe odpowiedzi, więc to będzie na live'ie dla osób, które chcą być ze mną, które wspierają mój kanał. Także kochani, zachęcam Was do tego. Także dzisiaj jesteśmy o tych blokadach. Dla mnie to powinna być Państwa motywacja. I pierwszą taką rzeczą, którą wiele osób, to, że trzeba tą pracę z wewnętrznym dzieckiem robić długo. I trzeba tak jakby, bo praca z wewnętrznym dzieckiem to jest praca na naszej podświadomości. Jak oglądali Państwo pierwszy odcinek, tam troszeczkę powiedziałam o tym, później zrobiłam rolkę, czym tam, że to nasze wewnętrzne dziecko to jest taka suma doświadczeń, które wynieśliśmy, jeśli chodzi o nasze doświadczenia z dzieciństwa. Czasem też również z młodości, z takiej wczesnej dorosłości. Niektóre książki mówią, że tylko do 7 lat, ale ja myślę, że troszeczkę dłużej. I to jest to nasze wewnętrzne dziecko, to jest taki konstrukt psychologiczny, kochani, uważane jako część naszej osobowości, może nasza, inni uważają, że to jest prawie to samo, że chodzi o taką naszą podosobowość, nazywana wewnętrznym dzieckiem. I to odbywa się, jeśli chodzi o naszą podświadomość, że to nasze wewnętrzne dziecko nie rozróżnia czasu. Więc nasze wewnętrzne dziecko cały czas istnieje w tym czasie, gdzie to trudne doświadczenie zaszło. To jakieś traumatyczne zdarzenie dla tego dziecka nie ma skali.
tego doświadczenia. U niego jest zawsze 10 na 10. I my, jako dorośli ludzie, nieważne, czy mamy 30 lat, czy 50, czy jeszcze więcej, my musimy z roli tego dorosłego człowieka zanurkować w naszej podświadomości do tego momentu, gdzie dane wydarzenie się zdarzyło, utulić to swoje wewnętrzne dziecko w sobie, powiedzieć, że miało prawo czuć to, co czuło, okazać mu empatię, zrozumienie. I zrobić tak z każdym trudnym zdarzeniem w naszym życiu, bo inaczej to będzie się odzywało w dorosłości do nas. I w relacjach z partnerem, i w relacjach z innymi. Także to nie ma drogi na skróty i często to blokuje ludzi. No jak ja będę się wszystkimi rzeczami zajmować? No niestety. Dlatego taka praca z wewnętrznym dzieckiem trwa mniej więcej 2 lata, jak nie więcej. Czasem niektórzy mówią, że 3, nawet 4, bo u każdego to idzie inaczej. Bo to są nasze myśli, nasze przekonania, nasze zachowania w dorosłym życiu kształtują to. To nawet czy my się boimy odrzucenia, to jest nasze wewnętrzne dziecko. Ja o tych przykładach takich głębszych będę mówiła właśnie na tym live'ie, więc Państwa gorąco do tego zapraszam. Zasubskrybujcie kanał, przysłowiową kawkę możemy razem wypić, bo wtedy będzie można opisywać swoje zdarzenia, a ja powiem, w jaki sposób należy to przepracować. Tylko kochani, to nie wystarczy raz, bo nasz mózg robi nam figle. Nie do końca my wierzymy nawet samemu sobie, ale praca z wewnętrznym dzieckiem pozwoli nam myśleć, że my nie będziemy sami nigdy. Więc jak ktoś się czuje samotny, no to zapraszam. Praca z wewnętrznym dzieckiem już nigdy nie będzie się czuł samotny. Więc kochani, my przede wszystkim właśnie boimy się dotknąć, nasz lęk jest tak ogromny, że boimy się dotknąć tych rzeczy traumatycznych, które były dla nas trudne, bo dla tego wewnętrznego dziecka jest wszystko 10 na 10, a już dla nas dorosłych wydaje się, że to było 2 na 10 w skali, gdybyśmy chcieli sobie porównać, to nie. My nie możemy wejść do tego dziecka jako dorosła osoba, ale dorosła, stojąca zawsze, a to zawsze po stronie dziecka. I wtedy właśnie dopiero wydarzy się cud. Ale to jest, jeszcze raz powtarzam, żmudna praca, wymagająca czasu, rozłożenia wszystkiego na takie pojedyncze rzeczy. Wszystko, co się w naszym życiu wydarza, wydarza się po coś. Każdy jest nam potrzebny i to jest takie lustro lekcji, których mamy i my dajemy na coś przyzwolenie i akceptujemy daną część. A jeśli my na przykład nie akceptujemy, niby nie akceptujemy, ale nie wychodzimy z tego konstruktu, to się okazuje, że nasze życie daje nam jeszcze więcej, bo my niby nie akceptujemy, ale nic z tym nie robimy.
I to się właśnie tak odbywa. Więc nasz lęk wejścia w te trudne zdarzenia jest bardzo, bardzo dla nas ogromny, nawet nas dorosłych ludzi, bo my bardzo szybko bagatelizujemy, że to nie to. A to jest właśnie to. To właśnie gdy damy sobie sami empatię, kiedy damy sobie zrozumienie, kiedy zobaczymy, dlaczego na przykład coś nas z zewnątrz dotyka, co nie jest nasze. Ktoś mówi, że my jesteśmy nie tacy jak potrzeba, niewartościowi, nie umiemy czegoś, czy nauczyliśmy się w jego ocenie niewystarczająco dobrze. To jest jego ocena, nie nasza. Więc jeśli my przepracujemy swoje wewnętrzne dziecko, to nic nas nie będzie z zewnątrz dotykało. My to oczywiście przyjmiemy jako małe dziecko, utulimy, wypuścimy i pójdziemy jako dorośli z podniesioną głową. Więc kochani, to jest blokada. Jedna z wielu takich blokad, które nam się wydaje w ogóle, że to jest niepotrzebne. A to jest pierwsza i najważniejsza lekcja, którą powinniśmy odrobić w życiu. I przede wszystkim wszystko, cokolwiek jest trudnego w naszym życiu, od tego to się zaczyna, kochani. Następne, że większość z nas wydaje nam się, że przeczytała dużo książek, że jest w rozwoju osobistym, że sobie radzi, że już dużo osiągnęła, ale ciągle czuje jakiś niedosyt. Jakąś kropeczkę nad i musi postawiona. Nie chce się zająć tym. Zobaczcie, ile jest na przykład guru na Instagramie i na czymś, a na przykład nie rozmawia ze swoimi rodzicami. Mnóstwo znam takich osób, które w wielu mniemaniach bardzo dużo osiągnęły i wierzę, że bardzo dużo osiągnęły, a mają jakieś problemy pozamiatane pod dywan. I takich osób jest mnóstwo. To jest takie niby mechanizm obronny, ale ja nie zamiotłam przykładowo swojego podwórka, a uważam, że inni powinni, to jest jakby jak najbardziej w porządku, jeśli możesz pójść, pomóż komuś innemu. To jest w porządku. Ale jeśli sam mówisz komuś zrób, zrób tak, a sam tak nie robisz, to jest w ogóle już coś innego. Także kochani, czasem rozwój osobisty, jeśli nie jest poparty praktyką i przede wszystkim pracą nad sobą, ja zawsze zachęcam, możemy przeczytać mnóstwo książek. Ja tu do Państwa <laughs> przeczytałam więcej, nawet trzy Państwu pokażę, o nie ta strona. Powrót do wewnętrznego domu, później terapia wewnętrznego dziecka, mam nadzieję, że Państwo widzą.
I odkryj swoje wewnętrzne dziecko i jeszcze kupę artykułów. Mam na wszystkie książki tak pozaznaczane, ale kochani, to musi się tak odbyć. To dla mnie to trwało długo, jest pełno zaznaczonych części. Ja musiałam to przepracować, przełożyć dla przeciętnego Kowalskiego, bo mój kanał jest dla przeciętnego Kowalskiego. Kochani, następną rzeczą to nasze mechanizmy obronne. To jest to, że my jesteśmy hardzi, my sobie poradziliśmy, jesteśmy wykształceni, osiągnęliśmy znowu wiele sukcesów i to jest prawda i brawo za to. Ale wewnątrz jesteśmy małymi dziećmi. I w wielu kwestiach, na przykład gdy przykładowo idziemy na jakąś imprezę rodzinną, ktoś coś powie, a nas to dotyka. To co stoi za tym? Wewnętrzne dziecko. My wszystko bierzemy z zewnątrz, my chcemy ogarnąć pracę z zewnątrz i wszystko sobie dać, żeby zaspokoić ten głód tego wewnętrznego chłopczyka, wewnętrznej dziewczynki, która czegoś nie dostała. Kochani, jeśli było o kobietach, wiele kobiet jest mnóstwo, wychodzi za mąż niby za swoją miłość życia i chce od razu, żeby ten mężczyzna albo ta kobieta, bo to również takie oczekiwania mają mężczyźni też, nie tylko kobiety, ma cały świat rzucić temu komuś do stóp, wykonać pracę za jego rodziców. Kochani, to się nie da. I to jest nic innego jak praca z wewnętrznym dzieckiem. Ty wychodziłaś, czy żeniłeś się z kobietą. Ona żeniła się z mężczyzną, który ma takie, a nie inne możliwości. Nie zrobicie tego w 3 lata, musicie porozmawiać, ile ja włożę, ty, ile ty włożysz, tak żeby to nie było dla nas krzywdzące. Jeśli my widzimy tylko dawanie, masz mi dać, masz mi dać, to jest praca z wewnętrznym dzieckiem, ale o tym będę też mówiła. Ja tutaj chcę Państwa tylko wspomnieć, o czym to będzie. Więc mamy mnóstwo tych mechanizmów obronnych. Jest wiele kobiet, które, mówię, naprawdę zrobiły świetną karierę. Narzekają, że nie ma wspaniałych mężczyzn, bo albo jest tak, że one nie wychodzą w miejsca, gdzie może spotkać tego swojego wymarzonego partnera, albo nie umie się na niego otworzyć. Dlatego, że w jej mniemaniu ją ojciec zawiódł na przykład. I miała może 100-procentową rację, ja nie mówię, że nie. Ale ona powinna uzdrowić w sobie tą małą dziewczynkę, bo inaczej żadna miłość się nie uda. Kochani, więc tutaj przykładów mechanizmów obronnych może być od groma. Następną, kochani, rzeczą to jest to, że my bardzo idealizujemy swoją rodzinę pochodzenia. Szczególnie rodziców tutaj mówię. Nam jest lepiej funkcjonować, jeśli określimy, że nasi rodzice byli wspaniali. A może się okazać, że w ogóle nie byli. Albo byli tylko trochę. Albo byli 60 na 70. Kochani, ja was zawsze zachęcam. Rodzice zrobili, co mogli.
Byli jacy byli, trzeba ich wziąć z całym inwentarzem ich błędów, porażek. Oni są tylko ludźmi. I my, jeśli zdecydujemy się na dzieci, popełnimy mnóstwo błędów. I dlatego zachęcam, jeszcze raz będę powtarzać po raz setny, pewnie dzisiaj zachęcam do pracy z wewnętrznym dzieckiem. Wrócić do tego momentu, kiedy uważałam, że moja mama w jakimś aspekcie tak, a nie inaczej powiedziała, dla mnie ja to odebrałam tak i tak. I wrócić do tego momentu, kiedy już jesteśmy dorosłe. Jako dorosła wracam w swojej podświadomości do tego momentu, w którym mama mi to powiedziała. To się nie uda od razu czasami. Dlatego też fajnie jest najpierw wykonać pracę z wewnętrznym dzieckiem. To zacyknie. Czasem robimy to samo ćwiczenie, a zacyknie za 10. razem. I to jest w porządku. Bo jeszcze nasz mózg to tak jak z pracami na sesji, że czasem my po prostu nie jesteśmy tego dnia otwarci nad tym, na czym pracujemy. I tak samo jest z wewnętrznym dzieckiem. Coś nas blokuje. I my też nie potrafimy nazwać tej swojej blokady. Dopiero kiedy zaczynamy ciągle o tym myśleć. Kochani, jak ja mam na przykład klientów i wiem, że mam sesję dzisiaj z tą, a z tą osobą, robimy sobie różnego rodzaju procesy, to ja cały dzień myślę, a czasem nawet więcej, co ja mam powiedzieć tej pani, jakie mam zadać pytanie, żeby ta osoba, a nie inna mi się otworzyła. Więc ja mnóstwo razy widzę w dorosłych mężczyznach, w bardzo dorosłych kobietach, małe dziewczynki, bez względu na to, czy mają 60 lat, czy 30. I to nie jest źle, to jest okej. Bo, kochani, nikt nie może być szczęśliwy, usatysfakcjonowany i nie może być przede wszystkim autentyczny, dopóki nie zaakceptuje swojego wewnętrznego dziecka, nie otoczy opieką, nie da zrozumienia, nie da empatii z poziomu siebie dorosłej i żeby, ja to tak nazywam, za plecami stali nasi wymarzoni rodzice, którzy też stoją po stronie tego dziecka. To jest jak analiza transakcyjna. Trzy osoby, które mają w opiece. My stoimy jako dorośli, opiekujemy się małym sobą, a za nami taką większą opieką otacza nas taki rodzic, jakiego zawsze chcieliśmy być. I dlatego to my sami nie możemy dzieciństwa powtórzyć, ale my możemy dać sobie wszystko to, co nam nie dano.
I dopiero wtedy powiemy sobie, jest okej. Nie dałaś mi, mamo, dałaś nic, albo nic nie, jeszcze mniej niż nic, jeszcze dołożyłaś jakieś swoje traumy, ale zawsze zachęcam do tego, że ludzie skrzywdzeni krzywdzą innych, więc Państwo też mogą jakby przerwać ten ciąg i zobaczyć, że od Państwa mogą dopiero stać się niesamowite rzeczy. Że Wy swoją wibracją zaczniecie przyciągać innych ludzi, przyciągać dobro. Dlatego ta praca jest żmudna. Jeszcze raz powtarzam, wymaga wielokrotnego powtarzania, nastawienia się do tego w pozytywny sposób, że jak nie dzisiaj przyszło, to jutro przyjdzie. Można sobie to robić codziennie przed snem i naprawdę, jeśli się poświęci może na początku 10 minut, później będzie to coraz krócej i krócej i można wykonać ogromną pracę, a dopiero później wchodzić w inne takie procesy ze sobą. Kochani, jeszcze jest <laughs> inny taki opór, który jest w nas, to jest to, że to jest taka praca niewidzialna, nie? My to wiemy, ale przecież to my jesteśmy najważniejszymi osobami w naszym życiu. To z sobą jesteśmy od początku do końca. Nie siostra, nie brat, nie przyjaciółka, nie facet, nie sąsiad, tylko my ze sobą jesteśmy od początku do końca. Jak my nie pokochamy siebie, to nikt tego nie zrobi. Wszyscy niby wiedzą. To czemu, kurczę, nie zaczynamy od siebie? Nie zaczynamy od tego swojego wewnętrznego dziecka. Dajmy sobie sami towarzystwo. Cieszmy się tym towarzystwem ze sobą. Nie dostaniemy może za to orderu, nie dostaniemy certyfikatu, którego można powiesić na ścianę, ale nasze życie będzie pełniejsze. Da nam więcej satysfakcji, zobaczymy, że inaczej nawet zaczniemy przyciągać pieniądze. To Państwu powiem na końcu, <laughs> że inaczej nawet już nas to dorośniemy do tego, że nikt nam nie może zabrać czegoś, na co my nie pozwolimy. To w jego mniemaniu, bo my nie będziemy mieli już żalu ani niczego do nikogo. Kochani, i proszę pamiętać o tym, to też może być, komuś się wydać dziwne, że jak już jesteśmy dorośli, wracamy do tego czasu, kiedy ta trauma miała miejsce, to trudne zdarzenie, kiedy się czuliśmy niedokochani. Dlaczego trauma powstaje? Dlatego, że przy tym dziecku nie ma rodzica wtedy, kiedy to się dzieje. No nie mogli być rodzice wszędzie. Ale to właśnie o to chodzi, że w tym momencie, kiedy działa nam się przysłowiowa krzywda, My musimy wrócić do tego momentu i zaopiekować się samym sobą. Bo wtedy, gdyby był rodzic empatyczny na przykład, taki, który by zrozumiał, utulił i zaakceptował, że to dziecko ma prawo czuć się tak, a nie inaczej. I stąd się właśnie bierze to, że ilu z nas słyszało, jak się przywróciłaś na podwórku, no to nie płacz, do chłopców się mówiło, no nie becz, no chłopaki nie płaczą. Kochani, to dziecko ma prawo czuć to, co czuje. I to jest w porządku, to jest okej. I właśnie ja ten cykl, mam nadzieję, że moje dzieci będą oglądały. Na pewno popełniłam jakiś błąd jako rodzic, bo jestem tylko człowiekiem. Na pewno zawsze mi się wydaje, że jak byłam pierwszy raz mamą, byłam bardzo młoda i wtedy było trudniej, a przy drugim dziecku już trochę było łatwiej, ale to jest chłopczyk i dziewczynka, więc też trochę inaczej, prawda? I ja myślę, że moje dzieci też przez to zobaczą, jak można to, czego na przykład mi nie są w stanie powiedzieć, a mamo, w tym momencie ciebie zabrakło. Więc to też jest ważne. Chcę Państwa nauczyć, żeby poprzez ten cykl Państwo mogli sobie pomóc sami. Zrobić jedno ćwiczenie 10 razy, może za 10. pyknie, a może za 12. pyknie. A jeśli jeszcze jesteśmy nieprzekonani do tego, to można napisać mi w komentarzu. Ja później to na live'ie powiem. Też możecie pisać w komentarzach lub przez moje social media dawać różnego rodzaju na przykład opis zdarzeń w waszym życiu. I ja będę na live'ie powiedziała, jak to trzeba spróbować rozwiązać i zobaczyć, co się ze sobą zadzieje. Także kochani, to jest ważne. To jest, kochani, to, żebyśmy byli ze sobą ok i nie czuli takiego w dorosłym życiu trochę pustego serca. Ile osób sobie zadaje, że po co żyje, dlaczego. Kochani, życie jest piękne, może być piękne, tylko my jego barwy musimy zobaczyć. I dlaczego tak jest. Kochani, ile osób, które mają borderline. Borderline jest zaburzeniem osobowości. I tam na osobowość składa się wiele rzeczy. Tam też jest głównie praca z wewnętrznym dzieckiem. I tego oporu osoby z borderline jest mnóstwo. No, a właśnie osoby najczęściej z borderline, one chcą szybko, od razu, żeby to się zadziało już, wziąć tabletkę. To jest właśnie też domena młodych ludzi. Oni cały czas potrzebują ciągłego wsparcia, ale dlatego, że każdy z nich powinien wykonać pracę z wewnętrznym dzieckiem. Dlatego te dzieci są pogubione. Może nie miały wsparcia od rodziców. Ja nie chcę tutaj biczować rodziców, ale w dorosłym życiu, kiedy już poszliśmy w życie, w świat, my musimy te wszystkie nasze deficyty uzupełnić sami. A to jest podstawowy nasz ten, żebyśmy nie dawali sobie wymówek, żebyśmy się nie zniechęcali. Bo co ma nas zmotywować? Coś zewnętrznego? Nie. To, że my będziemy szczęśliwsi, że my zrozumiemy, my, powiedziałam to już w pierwszej części, szukamy wszystkiego na zewnątrz, sukcesów, pieniędzy, samochodów, związków, nie wiadomo, wycieczek, no wszystkiego. To wszystko fajne jest, ale to będzie nam ciągle brakować jakiejś kropeczki nad i. Coś się wydarzy i to runie jak domek z kart. A jeśli my uzupełnimy te wszystkie braki, jeśli chodzi o wewnętrzne dziecko, te wszystkie deficyty, to my nie będziemy się w życiu niczego bali. Będziemy odważniejsi. Będziemy przede wszystkim nie tylko dobrzy dla siebie, ale będziemy z miłością wychodzić do świata. I nic nas nie złamie, nic nas nie dotknie. Nic nie może spowodować, że ty będziesz jakiś smutny. Tak jak to powiedziałam, zbudujemy takiego dorosłego w pełni, który oczywiście może przyjąć coś jak z poziomu dziecka, bo ja będę to mówiła później, wewnętrzne dziecko nie tylko spełnia aspekty tych takie deficytowe, że musimy cały czas go utulać, są też jeszcze fajne tego aspekty i dlatego to, że my mamy to wewnętrzne dziecko z sobą od początku, od naszych <laughs> narodzin aż do to jest super. Ja już to robiłam kiedyś film na ten temat, ale tu powiem więcej, kochani. Także ja Państwu zachęcam, te opory, te <laughs> jakby rzeczy, które nas blokują przed tym, że my chcemy popracować z tym wewnętrznym dzieckiem, powinny być wepchnięte w kąt i kochani, to nasze życie jest najważniejsze. To my, jeśli chcemy iść dalej, chcemy osiągać sukcesy, chcemy zrezygnować z prokrastynacji, z tego, co nas ciągnie w dół, z tego, co jest naszym jakby kamieniem u nogi, różnie to można nazwać. Nikt nas wtedy nie zatrzyma, bo my osiągniemy pełną satysfakcję. Będziemy dla siebie mamą, tatą, siostrą, bratem, najlepszym przyjacielem. Już nigdy nie będziemy czuli się samotni. Także kochani, jak zawsze dziękuję za poświęcony czas. Piszcie w komentarzach, jakie wy mieliście doświadczenia, co was spotkało, a ja spróbuję na live'ie to wszystko wam wyłożyć, pokazać, co możecie z tym zrobić, jak praktykować. Także kochani, ja w następnym filmie powiem dokładnie, kiedy to będzie. Także dziękuję Wam serdecznie i myślę, że Wam się podobało. Dajcie znać w komentarzu. Wszystkiego dobrego.